Witam wszystkich prugaczy, mam na imię Przemek, a.k.a. Semak. Dzisiaj przed wami mam sprzęt lub inventory z WarZ, oczywiście, które nam się udało zebrać z gry. Te inventory jest nie tylko moje, jest to z klanu, Clan Sorcerer. Oczywiście tu jest większość itemków u mnie na koncie, ale nie mogliśmy mieć wszystkich itemków u mnie ze względu na to, że po prostu jakby konto zostało zhakowane czy zbanowane, whatever, prawda, można byłoby to wszystko stracić, więc mam te itemki, oczywiście chciałem wam pokazać, bo będę po kolei wszystkim rozdawał itemki, żeby po prostu jedna osoba wszystkiego nie miała, więc to było pięknie, ładnie wyglądało. I co mamy? Zaraz wam wszystko ładnie powiem. Jeśli będziemy pytania, skąd my te bronie mamy i tak dalej, dalej. Zrobię niedługo poradnik. Ten poradnik będzie już na pewno nowy, to znaczy po nowym patchu zostały znerfione dropy broni i całkiem ciężko jest zdobyć M16, M4, Mossbergi w ogóle bardzo są rarowe teraz. No i snajperki są troszeczkę łatwiej do zdobycia, ale oczywiście powiemy, jak myśmy to zdobyli. Oczywiście było kampienie, było farmienie, było zmienianie serwerów, żeby na początku zebrać jakiś mniejszy ludź, mogliśmy się pokampić na przykład w Boulderze, czy w Rocky, czy gdzieś jeszcze indziej. Oczywiście filmik będzie w przyszłości, zamierzam cały czas zrobić, ale są zawsze jakieś tam problemy. Wiadomo, stream, nie stream, zawsze coś wypadnie, więc wiecie co, może zaczniemy powoli opisać właśnie bronie. Więc tak, mamy 4 MP7. MP7 są bardzo, bardzo mało spotykane. Wiem, że parę osób ma troszeczkę ich więcej, ale my mamy przynajmniej, ja mam na swoim koncie mam 4 teraz. No i teraz mamy M4. To są zwykłe M4 i naprawdę bardzo mi się podobają wyglądowo, więc specjalnie sobie użyłem je pierwsze, nawet drugie. I teraz tak, ta lista, która jest ułożona tych wszystkich broni, to jest tylko w tym momencie. Ze względu na to, że jeśli wezmę the play the game lub the quit the game, ta lista cała pójdzie się, no, zepsuje się po prostu. Więc specjalnie to zrobiłem, żeby nakręcić ten film, żeby było pięknie, ładnie i wyraźnie było to, żeby to wyglądało. Więc tak prawdopodobnie nie będziecie mieli zrobionego inventory przez cały, cały czas. Więc 4 MP7 i mamy, słuchajcie, 71 Czwórek. Więc jest to duża lista. Więc wiecie co, zejdziemy troszeczkę niżej. Następnie mamy AKM-y. AKM bardzo lubię te broń. To są jedne z moich ulubionych broni, które tak strzelają, taki, wiecie, taki boom, boom, boom. Celowność może nie jest zajebista, ale są, no, kocham tą broń. Mamy ich 18, więc też nie jest aż tak źle, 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 prawda? Tu mamy 4 magnumy, ale ogólnie mamy 5 magnumów. Ostatnio wziąłem sobie inventory i zapomniałem o tym i muszę iść do safe zone'u, ale uwierzcie mi, na pewno mamy 5 magnumów i coś tam się jeszcze znajdzie u kogoś jeszcze. Teraz mamy 11 M107. Są to bardzo rarowe, tak samo jak magnumy właśnie snajperki. I mamy tych 11, więc całkiem ładna liczba. Tak jak mówiłem, mogą się zdarzyć jeszcze więcej, że ktoś jeszcze tam ma u siebie inventory, jest nas około 8 w klanie. I mamy Blazery. Blazery są chyba najbardziej spotykane snajperki. No i mamy jest 26, jak się nie mylę, tak, 26 snajperek właśnie z Blazer R93. No i później mamy Mauser SRG Desert. Jest to bardzo, bardzo mało spotykana broń snajperska, ale naprawdę zajebiście wygląda i zajebiście z niej się strzela. Więc je mamy tylko dwie. I na pewno ich nie będziemy używali przez długi czas, względem na to, że są no, zajebiście wyglądają i nie chce się ich stracić. Później mamy VSS Windorex, przepraszam. Jest to semi-automatyczna snajperka, gdzieś na 200 metrów. Oczywiście inne ma snajperki były gdzieś na kilometr. Blaze to są na dwa strzały, inne snajperki są na jeden strzał. Oczywiście Blaze, jeśli hedge w głowę trafisz, to oczywiście jeden strzał. Jak to wszystkich innych broniach, prawda, ze snajperek. Tak jak mówiłem, VSS mamy ich 6 i Honey Badger. Honey Badger są też bardzo fajne bronie. Ich mamy, tak jak mówiłem, 6. Udało nam się, słuchajcie, udało nam się to zebrać. Jak ludzie mieli event właśnie Stronghold. Weszliśmy w ósemkę, ludzie się tego, no, zabarykadowali i tak dalej, tak dalej, a myśmy tam weszli. Udało nam się zabić po jednym kolesiu. Myśleliśmy, że oni się wylagują i tak dalej, dalej. Nie, byli twardzi i zdobyliśmy właśnie te Honey Badgery w ciągu jednego rana. Więc było ładnie, naprawdę ładnie. No i mamy jedną Masadę. Jest tylko jedna Masada. Chcielibyśmy ich więcej mieć. No nie możemy ich spotkać. I FN M249, coś takiego jak PKP w Battlefieldzie, mamy tylko dwa, też ich nie używamy, ze względu na to, że są bardzo, bardzo, bardzo rarowe. Oczywiście jest to Taka wielka maszyna, gdzie oczywiście no, amunicja leci. No i mamy FN Scar Night Stalker. Jest to śmieszne, bo mamy jednego takiego, a nie mamy zwyczajnego Scara. To jest bardzo dziwne, ale mniejsza z tym. Później mamy G36. G36 jest bardzo, bardzo rarową bronią. Jeśli kogoś zobaczysz z G36, to naprawdę trzeba powiedzieć wow. Raz mi się to udało kolesia zabić, czy nawet nie wiem, czy to nie byliśmy, czy ktoś inny to zabił, ale to nie chodzi o to, kto to zabił, ale udało nam się G36 zebrać i oczywiście tej broni będziemy używali. No i mamy teraz Uzi. Uzi mamy z 8, Uzi prawie nie używamy. Ze względu są, no dobre są na bliski kontakt, ale wiadomo, no <laughs> jednak Mossberg to jest troszeczkę lepszy na bliski kontakt, a wolę mieć M4, czy nawet AKM lub jakieś jeszcze inne MP5 niż Uzi. Później mamy 18 MP5 broni, więc też jest całkiem piękna, ładna liczba. Oczywiście można było mieć więcej, ale wystarczy. No i później mamy Sig Sauer 556, czyli te broń assaultowe, a nie pistolety. Ich mamy tak naprawdę tylko 7, tak, 7 mamy ich. Później mamy AK-74M. Ich mamy chyba 14, tak, 14, jak się nie mylę. Mamy ich, więc no, je używaliśmy do farmienia, tak samo jak M16 i M4 Semi. To były takie bronie do farmienia właśnie sprzętu. Więc ich mam najmniej, czyli M16 chyba nawet jedną mam. O, właśnie mam jedną założoną na jednej postaci. Więc zawsze idziemy z M16 lub idziemy z AK-74M. I M4 Semi, o, przepraszam. I teraz właśnie M4 Semi mamy ich na razie 10. No i mamy z pistoletu, który bardzo je lubię, B93R. Są automatyczne pistolety, naprawdę są zajebiste. No i mam 4 Saigi, 2 AA-12 i 3 Sig Sauery pistolety P2 226. No i jednego Krugera, którego tak mówię, nie używam, tylko jak na jakiejś farmie i tak dalej, dalej. No i mam teraz amunicję. Naprawdę amunicji też mam sporo. Mogę szybciutko dać po prostu liczbę. Mam 62 9 magazynki. Stanagi mamy 30 28, mamy Stanagi C-magi mamy 44, do snajperek do Magnum mamy 17, do M107 mamy z 15, czyli 50 BMG.
Co tu jeszcze takiego jest ważnego? A z takich lepszych oczywiście rzeczy, no Winchestera mamy troszeczkę mniej, jak się nie mylę, mamy tylko 12 i coś tam jeszcze z mniejszą ilością kul, tak, 9 kul, więc nie jest tak dużo. Wiem, że inni ludzie też mają tych Winchesterów całkiem, całkiem sporo. Tak jak mówiłem, nie wszystkiego zbierało się. Dawali mi ludzie. Tu mamy tactical knife'y i hatchety, pickaxy, spike, baty, katanę, wiadomo, nowe bronie i wakizashi, czy jak to się dokładnie wypowiada. No i teraz wchodzimy do naszych czwartej zakładki. Mamy teraz, słuchajcie, mamy teraz 34 MTV Foresty. Zgadza się? Tak, zgadza się. 34 MTV Foresty. Oczywiście zapisałem sobie, żeby nie musiał liczyć tutaj. Później mamy 8 Military Rack, czyli to są najlepsze baki, jakie można znaleźć. Czyli całkiem spora, ładna liczba. No i mamy 7 noktowizyjnych. Każdy ma noktowizyjny u siebie, oczywiście kupił za pieniądze, które oczywiście można zebrać w grze. No i teraz mamy 5 Alice Packów, no i mamy Gorilli z 20-30 ich mamy i large packów mamy całkiem sporo, bo no aż tak sporo, 24. Large packi całkiem łatwo jest dostać. Jak nie znajdziesz tego, to wiesz o tym, że kogoś zabijesz, to ktoś będzie miał large packa. No i trochę jedzenia, to jest takie mniej ważne, bo wiadomo, to szybko schodzi. No i tutaj mamy, no tutaj tylko jednego Rage Fightera, no i barykady to ostatnio po eventach zaczęły się skończyć, trochę bandaży, trochę no, antybiotyków, painkillerów i tak dalej, dalej. Więc tutaj się często zmienia, bardzo często się tutaj zmienia. No i ostatnie mamy dodatki do broni. Z niektórych rzeczy oczywiście jesteśmy bardzo zadowoleni, z niektórych jesteśmy mniej zadowoleni, oczywiście chcielibyśmy mieć więcej. Red Doty mamy 24, może ktoś tam będzie miał jeszcze parę, więc może dojdziemy do 30. Rifle Flashlighty to prawie tak naprawdę nikt tego nie używa, ale mamy jedną. Foregripów mamy 38, Compass Scope'ów mamy 12, 5 silencerów, to tego chcielibyśmy mieć o wiele, wiele więcej. Kobrę. Kiedyś by kobrę było łatwo spotkać, ludzie kupowali tak dalej, dalej, a teraz jest bardzo, bardzo rzadko, kiedy można dostać tę kobrę. Ja tylko mam jedną. Później mam 4 rifle lasery, no i reflex sighta, to jest bardzo, bardzo rarowa rzecz i bardzo ciężko znaleźć. Tak jak właśnie jest Blackwater Long Range i Tactical Sniper Scope razem z Pistol Flashem można oczywiście kupić. Więc tak wyglądają nasze inventory, czy nasz sprzęt, którego oczywiście zdobyliśmy. Tak jak mówiłem, wydaje mi się, że niedługo zrobię poradnik właśnie, jak my farmiliśmy, pokażę wam, co my robiliśmy. Oczywiście gdzie się kampiliśmy.
Ale to w przyszłości. Jeśli macie jakieś pytania do klanu, czy chcecie dojść i tak dalej, dalej, słuchajcie, trzeba mieć przynajmniej 17 lat, ze względu na to, że no, chcemy, żeby to była trochę dorosła osoba, żeby nie było kłótni. Oczywiście, jak my jesteśmy w klanie, nie będziemy ukrywali, czasami są jakieś tam, no, brzydkie słowa, powiedzmy, to się powie, bo ktoś się wkurzy, że ktoś go zabił i tak dalej, dalej, ale po prostu chcemy mieć na jakimś to poziomie, prawda? Więc jeśli chcecie, piszcie do mnie na przykład na semaktv, Gmail, czy chcecie się dostać, lub na YouTubie oczywiście. Zapytanie, w jakim wieku, czy macie TeamSpeaka, co to jeszcze, TeamSpeaka, kim jesteście i tak, ile możecie grać i co możecie oczywiście wprowadzić do klanu. Klan się nazywa, jeszcze raz powtórzę, Crime Sorcerer. Jak teraz wezmę na community, te wszystkie itemki, które tak pięknie, ładnie użyłem, znikną. Chyba znikną, bo nie wiem, czy po community, czy po prostu muszę play the game i zmienić postać. Więc już wam pokazuję klan, jak zawsze długo to musi wejść community, ale kiedyś to oczywiście wejdzie. O, jesteśmy w My Clan. Jest na razie nas, no, na pewno nie 70, jak się nie mylę. Jest około z paru osób, które oczywiście gra randomowo, żeby się pobawić, żebyśmy po prostu widzieli, żebyśmy widzieli ich znaczki, statystyki i tak dalej, dalej. Więc mamy pełno slotów, mamy pieniędzy tak samo zarezerwowanych właśnie w klanie, więc <laughs> mamy je. I teraz sprawdzimy z powrotem, czy zostało nam to inventory, czy już nie poukładane jest. Zaraz sprawdzimy, jestem sam ciekawy. Moja nowa postać Semaczka, którą ostatnio stworzyłem. Nie, jest nadal utworzone, więc mam to do wyłączenia gry lub do włączenia play the game, więc chyba zostawię tak na cały czas, bo mi się tak bardzo podoba. Dobra, słuchajcie, zapraszam oczywiście na streama, zapraszam o jakieś prośby, spróbuję oczywiście odpowiedzieć. Macie jakieś pytania i tak dalej, dalej. Piszcie, pytajcie się, odpowiem wam najszybciej, jak będę mógł. Więc żegnam was i do następnego razu. Pa, pa.